Siemaneczko widzowie, witam oczywiście na kolejnym materiale w dziwnych czasach. E, no i cóż, przed oczywiście rozpoczęciem wybierzemy sobie zwycięzcę z ostatniego materiału, który zgarnie skina. Hasłem było bodajże... Mm, pech, czy coś takiego, peszek? E, pech, hasło pech. E, P L Killer Pro napisał fajny ekwipunek, dziękuję Ci bardzo. Hasło pech, dokładnie tak jak mówiłem. E, także Ty zgarniasz tego skina oczywiście, jeżeli, jeżeli spełniasz wymagania, sprawdźmy, czy je spełniasz. Mamy Cię, panie kolego, jest subskrypcja publiczna, pierwszy komentarz na tym kanale i od razu z bomby wygrałeś, e, wygrałeś skina, także gratulacje oczywiście dla Ciebie. A Wy, jeżeli chcecie wygrać takiego skinka, to zostawcie komentarz oczywiście pod tym materiałem z hasłem, które będzie podane oczywiście w trakcie materiału, nie teraz. Dla Ciebie taka, a bo taka emeczka, y, briefing niech będzie, briefing chyba to się nazywa, za dwadzieścia dwa złote. Dziękuję Ci bardzo oczywiście za subskrybowanie tego kanału. E, no i co, jeszcze szybciutko potwierdzimy z telefonu. Poszło, poszło, dobra, patrzcie, emeczka oczywiście tutaj jest, tutaj są poprzednie prezenciki, które, czy no gifty, które wa-, wam po prostu wysyłam, e, za tylko i wyłącznie komentowanie i subskrybowanie. Jeżeli chcecie takie wygrać, no to musicie tak jak tutaj koledzy wcześniej napisać komentarz pod tym materiałem. E, no i co? Y, ogólnie ten wczorajszy film był z, źle w złym czasie wrzuciłem, bo ten film, w którym udało się zrobić wina, e, zrobiliśmy dwadzieścia koła, to był materiał, y, późniejszy, a ten, co przegraliśmy, był wcześniejszy, czyli teraz t-, mamy oczywiście więcej. Dobra, taka w mia-, w ramach informacji przypominam, strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, jeżeli nie macie osiemnastego roku życia, nie możecie tutaj grać, nie możecie tego oglądać, jeżeli tak, jeżeli nie macie, to po prostu wyjdźcie, bo tylko i wyłącznie, tak jak wspominałem, dla osób pełnoletnich. Najlepszy kodzik na stronie kod Matuszyst, jeżeli chcecie, to sobie wpiszcie. Oczywiście nie zachęcam, bo wiadomo, e, da piętnaście procent do doładowania. Oczywiście nie zachęcam, bo wiadomo, możecie tutaj przegrać. E, Zerknijcie sobie na opcję adwentową, tutaj kalendarz, możecie sobie codziennie odbierać nagrody. Niestety mnie nie było przez weekend, więc piątego, szóstego i siódmego dnia nie odebrałem, ale z tego co wiem, jeżeli będziecie odbierać tak codziennie, do dwudziestego czwartego dostajecie za darmo mega dobry, mega dobry, mega dobrego skina. E, no i co, oczywiście za-, zerknijcie na, disk-, na Discorda przy okazji. No i co, przejdziemy już chyba do, do tego. A, jeszcze sekundę. Jeszcze oczywiście prezenciki dla was. W tym momencie jeszcze nic nie spadło, ale mamy tutaj piękne skiny dla was, także jeżeli chcecie, jeżeli się oczywiście zdecydujecie, e, za przysłowiową dwie, za przysłowiowe dwie dyszki możecie wziąć udział we wszystkich tych losowaniach i może wam się poszczęści, poszczęści i przy okazji przy doładowaniu wygracie między innymi takiego pięknego skina. Oczywiście jest to w sposób losowy, nie możecie go wygrywać za każdym razem, nie? Żeby, żeby było jasne. No i już oczywiście przejdziemy sobie do bitewek i na start co? Sprawdzimy sobie, chociaż nie wiem, czy nie sprawdzimy sobie nowych skrzynek na start, zerknijmy, czy coś tutaj ciekawego dodali. Niestety nie. Dobra, to wiecie co? Otworzymy sobie na początku te skrzyneczki, e, co są do otwarcia, jakby te eventowe, także na początku są za czwórkę, se zerknijmy, po ile jak ona daje, to jest cztery złote. Pierwsza, no tragedia, druga, o, no niech będzie i trzecia, gówno, okej, skrzynka za cztery złote jak zwykle nie najlepsza, skrzyneczka za czternaście, czyli już taka, e, dosyć droga, trzy razy otwórzmy. Oj, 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 pierwszy rzut tragedia, minus cztery dychy, drugi, e, również tragiczny i ostatnia.
No, już troszkę lepiej, ale nic nie dało. Czy jak na razie dwie te pierwsze skrzynki, no tragedia. Za dwie dyszki mamy tutaj skrzyneczkę Wrapped Arsenal, czyli zapakowany arsenał. No i zapakowany arsenał daje nam kurwa cztery razy stickera. Teraz bardzo ładnie Cortikera za sto dwanaście złotych. Pięknie. No i ostatnia. Bulldozer, okej. Ostatnia na zero. Tutaj skrzyneczka Wrapped Arsenal już o wiele lepsza, także jak chcecie sobie to możecie otworzyć, tamtych nie ruszajcie. Teraz skrzynka Cold Barrel, zimna beczka. Zobaczmy, co da nam zimna beczka. Tragedia, Pierwsza rzu-, pierwszy rzut ogół bardzo tragiczny, drugi troszeczkę lepszy, ale dalej minus i ostatni kaplica. No, no tragedia, zimna beczka nie, nie polecam. Teraz Strike Klaus, tak? Yy, coś tam związanego z, z Mikołajem. Strike, zapomniałem, co to znaczyło. No i tutaj pierwszej, ujujuj, jaka tragedia, to jest skrzynka, już przypominam, za chyba sześć dych od otwarcia. Mamy nóż, pięknie, okej. W tym momencie, że tak to powiem, delikatnie coś tam zwróciła i Pointed Desire i tutaj chyba będzie już niestety minus. Dajmy jej ostatnią próbę, bo dała nóż. Jeszcze ostatnia, oj, nie trzeba było snack attack, tylko z pozytywnych rzeczy. A nie, jeszcze Royal Blue U S P w B S-ie. No, no to otwarcie już jeszcze aż takiej najgorsze i teraz najciekawsza. Creme de la cre-, creme de la creme za sto dwadzieścia Frostbite Utility. Zobaczmy, jak ona daje. No to jest sto dwadzieścia złotych, to oczekujesz naprawdę, że coś ciekawego nam wyleci. Mamy kałaszka Asimov i tylko tyle, więc tragedia z pierwszej. Drugie, druga próba, zobaczmy, jak to wygląda. Ocean, o Jezu, drugi raz Asimov, okej, ostatnia i już nie wracamy do tego, jeżeli tutaj nic nie wyleci. Emperor i tyle, o Boziu, ale tragedia, ta skrzynka naprawdę mnie zawiodła. Totalnie nic nie dała, trzy razy zabrała, nie otwieramy jej nigdy więcej. Przechodzimy do chyba najciekawszego, e, do bitew, nie? No i będziemy tutaj, e, że tak to powiem, otwierać tego, jeżeli to nie daje. Czy coś na kołgarki zostało wrzucone, jak mnie nie było? Jest bilioner, którego chciałbym pewnie ruszyć. No to co, na początku digielek, bo widzę, że podrożał, dajmy sobie trzy sztuki. E, no i na koniec może dajmy sobie emeczkę na farta za piątkę, taka bitwa na start, na trzech wanderku, spróbujmy s-, przywołać sobie boty i zobaczmy, co tu ciekawego nam wyleci. Z botem Shellim, z botem Peworem, powodzenia dla wszystkich. No i co, underdog na start, no mam nadzieję, że mi żaden Deagle Blaze nie spadnie. No miejmy taką po prostu nadzieję, początek, kurwa, z gwiazdką, nie? No mam nadzieję, że to będzie już, jak już to, to najgorsza gwiazdka. Sunset Storm, okej, chyba... Okej, nieważne, jednak to jest droższe niż Deagle Blaze, dlatego widzę, że ta skrzynka wywaliła. Na start dostaliśmy max dropa, zajebiście. To już bardzo jest dobry prognostyk przed końcem tej bitwy, no i wydaje mi się, że wątpię, żeby bot Shelly stwierdził, a walnę sobie M K, M K za pięć koła. No, jeszcze dla mnie po gwiazdce razem z Peworem, także, y, no pierwsza bitwa absolutnie do kosza, zobaczmy jak bardzo.
No, dobrze dropnięte, powiem tak. Trzeba było grać standard dwadzieścia jeden koła. Mocny shit, mocny shit. Dobra. Zagrajmy może trochę delikatniej. Coś tam, coś tam, coś tam chyba za mocno. Chociaż te kołgarki, no, no fajne, fajne. Ridiculous Cougar, tego nie było. No wiecie co, sprawdźmy sobie. I need a... Ej, w ogóle patrzcie, ile tych tańszych, bo ja na te tańsze nie patrzyłem. I need a dollar na pewno nie było. E, Goldsony były, to było, to było. M P siedem na Cougarze nie widziałem. Milspec na Cougarze też sobie dorzucimy trzy sztuki. Aspiration było, U S P był, Lucky Punch był, to było. Ridiculous oczywiście nie było, to też trzy sztuki. Tutaj już tyle, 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 to, to było, to było, to... Mac nie było na pewno trzy razy, Stopa chyba nie było i Boxa nie pamiętam, żeby był, także dorzućmy sobie trzy razy. Tutaj ty, tyk, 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 gadżet był, P K była, bo otwieraliśmy, Disco, pięć siedem Cougar na pewno nie było, Disco był. No i dobra, od trzystu pięćdziesięciu. Tutaj jeżeli coś tam się nowego pojawiło, a chyba się nie pojawiło. Restricted Cougar. Tego nie było. Też dorzucimy trzy razy i mam bitwę kolejny raz za piątkę. To na trzech w underku i tym razem, skoro wcześniej chyba dropnąłem najlepiej, to teraz pasuje najgorzej. I need a dollar. No tutaj naprawdę ciekawe... Yy... O, Nafcia kręci. Pozdro dla Nafci. E, no i co? No i zobaczmy w takim razie, bo teraz pododawaliśmy dużo nowych fajnych skrzynek. Zobaczmy, jak to po prostu wyjdzie, tak? Frontside Misty na start, okej. Na I need a dollar tutaj, I need a dollar tutaj na początku fajnie zarzucił, tylko szkoda, że ja mam undera, nie? Uhuhu, teraz bardzo ładnie dla Bandury, a dla nas gówno za piąteczkę. I tak do końca bitwy mam nadzieję, że będzie. Kapilara Factory New dwadzieścia jeden. No i M P siedem. Tutaj z tego co wiem jest taka M P... Okej, jest whiteoucik. Kurde, tego whiteouta bym wypłacił, tylko w minimal wearze. Ja teraz się czaję na te whiteouty. Mam do T K, ale chciałem jeszcze do, do Uspa mieć na przykład. Chociaż Print Streama nie będę chyba narzekał na Print Stream. No tak, M P siedem bez historii. Milspec. Jest gwiazdeczka. A co z Milspeka na gwiazdce może wylecieć? My dostaliśmy za cztery dychy jeszcze, widzę. O kurde, tutaj naprawdę ładnie może dać. No i jest za dziewięć stówek Aqua Terrace. Przypominam, że Milspec jest za siedem dych, także, e, ładnie już tutaj zarzucił. I back to back gwiazdka, nie? Szkoda, że dla nas to prawda czterdzieści cztery złote dwa razy. Ale back to back gwiazdeczka na prawo i back to back Aqua Terrace za dziewięć stówek. No bot Bandura w tym momencie już nie bierze udziału w naszej rywalizacji, więc będziemy się bić tylko i wyłącznie z botem Pago. No miejmy nadzieję, że bot Pago zaraz wywali coś naprawdę drogiego. No, no jakby on taką zireczkę trafił, byłoby fajnie. No mam nadzieję, że z Ridiculousa coś na środek jeszcze wyleci. No jak na razie nie za bardzo. No i ostatnia próba, no tutaj może dobrze dać, nie? Uspik? Niestety, niestety, Ridiculous yy, słaby. Mac, no to jest dwie stówy za otwarcie, także już bardzo drogie skrzyneczki. Propaganda za sześć stów na prawo. Okej, mocno, mocno. No jakby tutaj na środek coś spadło. Jest Gold Brick, ja myślałem, że to jest Amber Fade, a to jest jednak Gold Brick za, Gold Brick za trzysta pięćdziesiąt i niestety dla nas gwiazdka. Co tutaj jest? Uj, uj, no mam nadzieję, że ten Case Hardened albo propaganda nam wyleci. Nie, tak, Case Hardened, dobra. Nie wiedziałem w ogóle, że jest M- Mac dziesięć Case Hardened, to teraz jestem w szoku, że, że jest. Uuu, no to teraz ze stopa pięknie dla botów. No i tak naprawdę te siedem stówek, no nie było jednak tematu, bo teraz dostaliśmy się.
No stop naprawdę się popisał. Naprawdę <laughs> rzucił nieźle. No to teraz box. Box coś tutaj dla Pago jeszcze. Dobra, bardzo ładnie. Uhuhu, pięknie. Po cztery stówki dla botów, dla mnie, dla nas dwie dyszki. No i teraz tak słabiutko dla mnie, proszę. Słabiutko, słabiutko. Okej, jeszcze Ice Cold, jest dla Bandury Remote Control. Okej, i teraz, no niestety dla nas najwięcej. Kurczę, nie jestem w stanie już stwierdzić, czy wygrywamy, czy nie, ale wydaje mi się, że na Restrictedach i tak wszystko. Okej, ale bomba z five sevenów w ogóle, to przypominam skrzynka za trzy stówy. A rzuca, no je-, rzuca bardzo ładnie, to będziemy ją dorzucać na pewno do oczywiście innych, bo to też testujemy sobie te kogarki. Pięknie, ty. five seveny, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. I Restricted, tutaj może wszystko tak naprawdę się wywróci. Skrzynka za siedem stówek. No jest tutaj Glock Fade, jest tutaj Glock Fade, który zdecydowanie zawyża wartość tej skrzynki. No jest też Icarus, jest, jest naprawdę nieźle. Okej, wydaje mi się, że powinniśmy mieć tą bitwę i ona co najmniej zdychę już ma. Jeszcze z, z Diglem Blazem, no jest, jest naprawdę gruba pula. Mamy to. Pięknie, bardzo ładnie, osiemnaście koła.
Chcesz szybko i bezpiecznie sprzedać swoje skiny? W takim razie Sell Your Skins to strona, którą zdecydowanie polecam. Sam z niej korzystam i wszystko działa naprawdę sprawnie. Sprzedaż skinów trwa dosłownie chwilę. Do wyboru macie różne metody wypłat: PayPal, Revolut, a także kryptowaluty. A co najważniejsze, korzystając z mojego kodu Mateuszyście albo klikając w link w opisie, dostajecie dodatkowe bonusy, dzięki którym wasze oferty zawsze będą bardziej opłacalne. Obczajcie link w opisie i sprawdźcie sami, jak to działa.
No, powiem wam szczerze, że na pewno jesteśmy na gigantycznym plusie dzisiaj. Wiecie co? Tą skrzynkę Restricted jeszcze na koniec ja bym jeszcze walnął, nie? W sensie, e, testując te wszystkie skrzynki, to naprawdę bardzo ładnie wypadł five seven. Box też wypadł ładnie, także trzy razy box. E, trzy razy five seven to sobie dorzucimy. Gdzie jest ten five seven? Gdzie on za ile był? Za ile był ten five seven? Tutaj, za trzy stówki też bardzo ładnie wypadł. No i, no i Restricted też trzy razy. No i teraz na trzech w Crazy Terminalu. Na trzech w Crazy Terminalu i taką bitwą chyba wydaje mi się, że zakończymy dzisiejszy materiał. A hasło, bo oczywiście nie podałem go podczas tego całego materiału, to jest szpont, które jest młodzieżowym słowem roku, z czego się bardzo cieszę, bo szponcić to ja często tutaj mówię i lubię. Także fajnie, że, że takie słowo wygrało, yy, bo wydaje mi się, że ostatnie ten śpiulkolo, czy co to tam wcześniej wygrywał, totalnie nie, nie, jakby nie odzwierciedlało, że się go używa. A szpont wydaje mi się, że już, że ja przynajmniej się spotkałem faktycznie z tym, że ktoś do mnie mówi szpont i jakby jestem z tym słowem, że tak to powiem, zaznajomiony, nie? Także cieszę się, że przynajmniej wygrało słówko, które znam. Wiem, że mam dwadzieścia lat i jestem już powoli lekkim boomerem, bo niektórych trendów <laughs> zaczynam nie rozumieć, co mnie przeraża. E, ale dobra, stop. five seven, mala skrzynka. Patrzcie, jak to daje, to jest trzy stówy, a patrzcie, tutaj leci cały czas sześćset, osiemset, dziewięćset. Kurde, no jest nieźle, jest nieźle. Także się cieszę, że, że taki szpont tutaj wygrał. Dobra, Restricted, pierwszy tragiczny, no takiego nitro to bym chciał na ostatniej skrzynce dropnąć. Jest gwiazdeczka. Czemu to jest zaznaczone? Aha, dobra. Mm, dlatego, że to jest gwiazdka. I co? Ikarus. Okej, proszę teraz taki gloczek Moonrise, taki Mac siedem dla mnie.
Jest chujowy skin, dobra, mamy to. Mamy to, piękną pulę zgarniamy po raz kolejny. I ja jestem mega ukontentowany. Dzisiaj jest taki szponcik, że to jest szok. Dziękuję wam bardzo oczywiście za ten materiał. Pamiętajcie, napiszcie hasło w komentarzu. Yy, przypominam, pamiętajcie o moim kodzie strona do osób pełnoletnich. Żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, yo, hej, siema, cześć.